Cześć, witajcie. Chciałbym Wam przedstawić najnowszy model z serii AIRSTAGE od Fujitsu KLTA. To co ciekawe, to ciekawy jest tutaj montaż, który zrobiliśmy trochę inaczej niż zawsze i na końcu Wam go pokażemy. Model ten charakteryzuje się tym, że ma swoją szerokość 77 cm, wysoką energooszczędność, bo A z dwoma plusami oraz co ciekawe, do 52 stopni na zewnątrz może pracować w chłodzeniu. Jest to rzadziej spotykany egzemplarz. Ma po prostu powiększony wymiennik w agregacie. Tak on wygląda. Model ten mamy powieszony u nas w biurze na Wojska Polskiego 8C w Gubinie, który możecie przyjść, zobaczyć, dotknąć i umówić się na montaż. Teraz chodźcie na zewnątrz, zobaczycie, jak my to zrobiliśmy. Najprostszym rozwiązaniem z tego salonu było wyjście tutaj i powieszenie agregatu na tej ścianie, ale tutaj inwestorzy mają taras zadaszony, więc przeszliśmy do garażu. Przeszliśmy do garażu, z garażu na poddasze. Tutaj będą sobie, no niestety nie ma gdzie odprowadzać wody, więc będą zbierać do wiaderka. Przeszliśmy na poddasze, poddaszem wyszliśmy na zewnątrz, nad następny garaż i agregat wisi tutaj, nad garażem. Jak będą się grzali, to bez problemu woda z agregatu będzie leciała na dach. Nikomu nie przeszkadza, nie słychać go. Jest właśnie tak, jak być powinno. Zapraszamy do nas i do zobaczenia u Was. Dzięki, hej.